Siemanko wszystkim, tu Jurgas. Pierwsze, a czy nie pierwsze, no już drugie przymrozki w tym roku. Idę sobie na miejscówkę. Piękna pogoda się dzisiaj zapowiada. Zabrałem trzy wędki ze sobą. Jeden to jak zwykle do bocznego tropu mój Jackson Grey Stream od 2 do 12 gram, 2,70 długości. Nowa wędka to Maverick Perch Spin. Pod okonia, pod czeburaszkę. O gramaturze wyrzutu od 6 do... Znaczy, przepraszam, nie, od 6 do 14 gram bodajże. No i oczywiście moja Okuma Alaris. Taki uniwersalny kij pod sandacze, okonie. No, dojdę na miejscówkę, to będziemy na łączach. Rozpierdzielone te drogi przez te jeepy. Zobaczcie sami. No ciężko na nogach przejść. No, ja nikomu nie bronię, no ale zobaczcie sami. Tragedia. No ale dobra, oni też chcą łapać dupę pod samą wodę przywieźć. Dobra, hej.